Łobydwa.
Obcinaj ten silnik. Wycinaj dziurę, bo nie wchodzi.
Tak jest, panie prezesie. To jest, panie prezesie.
Gdzie jest ten?
Dół też.
Dawaj to koło. Tam z jednej strony niżej przytrzyma. Cofaj, dawaj.
10 centymetrów.
Trzeba podłożyć z 5 cm. 10, 7.
Co?
Dwa klocki takie tu po bokach. Wtedy by się fajnie uniosło.
A dawaj ten spróbujemy.
I ten młotek jest.
Daj klocek.
To? Tylko tak, czy?
No może być tak. A przechylić, wiesz?
Niżej daj.
Nie da się niżej. Musisz przechylić.
Dobra, no dawaj, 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 dawaj dalej. Dobra.
A może tak palniczkiem suszyć?
O, też było.
Tak jak Adrian nagrzewnicą walczy. Nagrzewnicę, namiot i...
To nie przeszkadza. Dawaj śruby z tą podkładką.